Siemanko, tutaj Kaj, a to jest pierwszy odcinek z Halo Combat Evolved, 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 coś tam, coś tam. Będzie nazwa filmu w tytule dokładnie. O fabule nie będę mówił, bo będziemy grali multiplayer, internet. Gra stworzona przez Microsoft Studio. I mój laptop właśnie zaczął było szumieć. Ogarnij się. Mhm. Ale szumieć zaczął, Boże jedyny. Dobra. Weźmiemy sobie. Już tutaj wbijemy. Nie wbijemy. Jest. Tutaj może. No. No kurde. Boże, i zero na siedem sekund wbienia. Chcę być na ten. No. No kurde. Zapomniane z dupy, nie? Połącz mnie gnoju jeden. Wow. Rage Kaja na sto procent. O. Jest! Nareszcie.
Capture the flag.
No, siema, siema, co za... Oj, motor. O, dzidacz! No.
Blue team has the flag.
No, a.
Blue team score.
Bierz maszynę. Tu, tu, tu. Zaraz. Tu, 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 tu.
Zniszczą nas, zniszczyli nas. To jest w sumie dobra mapa, żebym wam pokazał wszystkie pojazdy w grze.
Blue team has the flag.
Ale się zaraz nie zrobię, bo tutaj niby dużo ludzi chyba się zabijemy. Kurde. Aż mnie oko zabolało. Nie wiem, co mi zabolało, ale boli.
Blue team has the flag.
Boli mnie oko, to człowieku. Oko mnie boli, nie wiem co zrobić.
Red team flag return.
Dobra, mamy.
Red team has the flag.
Nie pierdol, zabiłem się, nie? Idziemy stąd. Ej, gnoju! Hu, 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 hu. Co, wyrwa się? No. Nie pierdzielać!
Red team has the flag. Red team score. Blue team has the flag.
Idziemy. Oło. Się walnąłem się. No, nie chcę nie połączyć. Jaki... Wal.
Capture the flag.
O, już myślę, a powiem, że to jest serwer, na którym byliśmy wcześniej. Weźmiemy to, ale będę używał tego. Co to jest? Ja się nawet na tym nie jeździłem, nie? Pierwszy raz to widzę z wami. No, Flamethrower! Yeah! Yeah! Coś nas strzela. Szczel, szczel, szczel. Bardzo ciekawe. Poleta. Yeah. Pamiętajcie, to jest najlepsze. Gnoju, cholery. Ciu, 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 ciu. O, fuck. No fajnie, ja to jestem dobrym ludziem. Chyba cię porąbał. No nie, zmiażdżył nas. Totalnie, no, krew wszędzie. Ale człowieku mnie zmiażdżył normalnie.
Red team has the flag.
Normalnie sobie to ono ciu, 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 nie?
Blue team has the flag.
Moje, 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 moje.
Jakoś kurde.
Blue team flag returned.
Pierwszy raz na tej mapie jestem, nie? O, ziom! Jakiś Żydek tej lata, nie umiem.
Blue team has the flag.
Zeszczelić gnoja albo granatem. Już jest dupę, kurde. Chociaż nie, to przyjmę, nie? Ej, to jest moje gnoju! No. Bo to jak wiecie. Moje!
Blue team has the flag.
Jak ktoś ma też Halo, to fajnie było zagrać z kimś, nie? Ale wątpię, żeby ktoś miał. A gdzie to Flame Tower? Drzewo. Co, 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 gnoju? Dolaj!
Blue team has the flag.
Do swoich, nie.
Red team flag return. Red team has the flag.
Nie mogę ich walić. Niestety. Co to? Shotgun. Wziąłbym, ale... Ale nie chce mi się. Chyba właśnie go zabiłem, nie?
Red team has the flag.
No moje! E? E? Ładuj się tarczo!
Red team has the flag.
No grenade! Uff. Ten. Chciałem powiedzieć,
Blue team has the flag.
że musimy strzelać. A teraz musimy skurwiać.
Blue team flag returned.
Jest prosta logika, nie? Jezu, ty, ty nie po oczach.
Blue team has the flag.
Po nodze. Nie. O kurde.
Red team flag return.
Biegnij, Jimmy! Biegnij! O kurde. No! Spierdalaj! No, kurde, pali mi się ręka. No.
Blue team has the flag.
Na tym polega ta gra. Zależy jaki tryb grać. O shit, to ma jakąś... O, wyrzutnię!
Blue team has the flag.
Dostałem! Matrix. O, zabij go! Szybko! Szybko, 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 szybko. Biegnij! Shit, wyrzuciłem to. O, shit, in hell.
Red team has the flag. Blue team has the flag.
Siema, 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 Zbychu. Siema. Zbysiek. O, snajper ja. O. No, to jest dalej. Siema, Zbychu. Kochać snajpera jak głód. O, mniam, mniam.
Red team has the flag.
Wszystko wytłumaczyłem.
Blue team has the flag.
Tylko ja mam takie dar tłumaczenia, ludzie, no. Że mi na kościele. No ale o to idziemy, idziemy. Nikt nas nie goni, chyba mamy obstawę dobrą. Siema.
Red team has the flag.
O.
Blue team has the flag.
Może grafika nie jest jakoś tam idealnie piękna, ale... Shit, strzela! No spierdaczaj, gnoju jeden! Zasrany. Idziemy do niego, siema kurwa.
Red team has the flag.
Leć, leć.
Blue team has the flag.
On nas chce zabić i odebrać flagę, nie? Uż! Też chcesz nas zabić? Nie, nie strzelaj, nie strzelaj. Pinki!
Red team has the flag. Blue team has the flag.
No! Nie, kurwa, zemszczę się!
Red team has the flag.
Kurwa, gnoju, ty kurwa.
Blue team has the flag.
Spierdalaj, kurwa. Tak? Ty masz przypanie, gnoju, cholery. Nie, nie, tam idę do tego gnoja.
Red team has the flag. Blue team has the flag.
Hehe, bum, bitch.
Red team has the flag. Blue team has the flag.
Idziemy, bo tutaj można się zabijać. Mam już tutaj pewną tarczkę z ludźmi. Właśnie te, które właśnie widzieliście. Właśnie, właśnie. Właśnie! A byłeś gdzieś w pośredniaku, cwaniaku?
Capture the flag.
I ta mapa jest taka ogólnie, co oni się bi... O, ale gnojek!
Red team has the flag.
Już biegnę, już biegnę. Trzyma.
Blue team flag returned.
Flaga na miejscu. Ej, znik! Czarodziej. Tak, powiem się w rajdowca. O, gnoju gin. GLaDOS. Zabiłem, pokonałem GLaDOS. Jestem w portalu. Teleportacja! Już. Teleportowałem się w inny wymiar. Strzelają do nas.
Red team has the flag.
Ty tak, to myk. Możesz mi naskoczyć, albo dobra, dobra, sorry, sorry. O ty kurde, też nasz jak się gnojek.
Red team has the flag.
No. No. Nie. No. Gnoju, gnoju cholerny. Ty gnoju. Gnoju, przejechał mnie. A więc ta gra to jest ogólnie taka...
Red team has the flag.
Jeżeli chcecie trochę poradziłować, jest idealna. Haha, nie trafiłeś. Nie
Red game score.
trafiłeś! Ja jebie. Nie dosłownie. Ty kurwa gnoju. Ha, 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 ostatni jestem. Fucking the reds. Jej, fucking reds. Ja też, ja też. Problem. Yeah. To jest ogólnie taka podstawowa mowa, na której się zagry...
Capture the flag.
O, ty gnoju, oddawaj moją broń! O, ja to chcę! Chcesz czy też ze mną, nie? Gaz to bierzemy i jedziemy. Jedziemy! Ciu, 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 ciu. La, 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 la. On zniknął, ale nie wiem, czy się tu jest.
Red team has the flag.
I właśnie... Ciu, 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 ciu. Chyba ten gościu ginie, nie?
Blue team flag returned.
Ja też. No ja!
Serio? Serio? Tylko dlatego nie mamy tego pojazdu? <laughs> Blokada na flagę. Aha. No on, ej, dzięki, nie? Ziomek. No siema.
Red team has the flag.
Problem? Ej, nie przeszkadzam ci? Nie, no, chyba przeszkadzam ci, nie? Czekaj, kurde, gnoju to. Zaraz. Gnoju, kurde, ale... Szybko flaga! No mi flagę.
Blue team flag return.
Eee, o. Wojewódzki! Gdzie jesteś? What granite? Tak
Red team has the flag.
Spier! Kurde, problemy jakiś będzie robił dzieciak. O, lagi! O, już nie ma. Ciu, ciu. Nie będę dotykać gnoje. Jak ja nagrywam, to kurde nie wiem.
Red team has the flag.
Eee, ciu, ciu, ciu. Kurde, gnoje zasrane. Co wy sobie myślicie, kurde? Co? Co? Kurde, że ja nie mam. Że, że ja lagi mam jakieś? No.
Red team has the flag.
Ogólnie rzecz biorąc, yy, rakiety latają, yy, yy, dobra, i nie takie.
Red team score.
Sądzę, iż stan polityczny tego kraju jest do dupy. Fuck! Inhalator! Nie zabił. No, no. Pinky! Fuck you!
Red team has the flag.
Pinky, ty pier... Nie, kurwa. Skończyło się. Ej, no czekaj, ty chuju.
Red team has the flag.
No przeładuj, kurwa. No bo strzelają do nas. Aha, co, co jest? Pinky, kurwa.
Blue team has the
Gdzie ty jesteś, ten jebany?
Red team has the flag.
Sfel.
Red team score.
Zabij gnój. W dupie masz, ten do mnie strzela. Zesrany gnój.
No nie, no zobacz, jak oni na nas wjechali. Spierdalaj, Żydku zasrany. No patrzcie, to jest spawn...
Blue team has the flag.
Nie, resp killing. Chuj wie co. Ja jebie. Kurwa, wypierdalaj. Ile masz życia? Skończyłaś? Spierdalaj. No zaje. No, no, chyba wiadomo czemu taki... Ej, taki gnój przyjdzie. No i co, gnoju? Co chcesz? Nie, gnój zasrany.
Blue team has the flag.
Idziemy stąd. Eee, nie no, moim nerwy. Ale mi się kurwa chce klinać. Co, nie chcesz połączyć? Bitch! Bo piękny wszedł na, na kompa? I teraz nie ma netu?
Capture the flag.
I co? I co? I co udajesz snajpera? Gnoju? Co? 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 I próbujesz mi trafić? Jestem jak ninja. Ja się nie da trafić. A tak na serio idę po to. Cią, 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 cią. Cią, cią, dyn, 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 dyn. Jestem English. Kurwa, zabity English. Problem? What's up? What's up? What's up? Hmm, hmm, hmm. Bez fikan. Uuu, jakie fajne. Fajne. Chyba kupię. Po zakupieniu auto. Formuła jeden. Uwaga, ostry zakręt. Wróg. Rozjedź gnoja. Lufok. On żyje, on żyje. Jestem, bo już nie. Spartan sto siedemnaście. Cheater! Nie pany gnój. No dobra, nie cheater, bo zabili. A kurde, aha. No. Tylko do tyłu mogę pisać. A szkoda. A szkoda. Tylko tu podejdź, gnój. Tylko tu podejdź. Nie, on tu jest, on tu, on tu jest. Ja, ja go, ja nie wiem.
Red team has the flag.
Gnoju, pin, kurde, gnój zasrany. Nie to być tyle, o nie. Synek.
Red team has the flag.
Jak chciałeś pogadać o aucie, to wystarczy, wiesz. Przyjdź do mnie. A nie kurwa, że ty wziąłeś się jace.
Red team score.
Właśnie lagi, nie wiem czemu mnie łapały. Zaczęły łapać. Chyba miejsce na dysku siada, ale nie wiem. Kurwa, gnoju, srany. Kurwa. Nie ma nic śmiesznego. Gnój, gnój jeden, gnój. Zabiłem dwudziestą dwójkę. dwadzieścia dwa zabiłem. dwadzieścia dwa zabiłem, jestem happy. I myślę, że teraz kończymy, bo właśnie mi zaczęło braknąć miejsca na dysku. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie i bądźcie zajebiści razem ze mną i nie rage'ujcie tak grając Halo. Trzymajcie się, narka.